Witaj. Chcę Ci opowiedzieć o tym, jak się potoczyła dalej moja historia z Meksykiem i o tym, jak Pan Bóg mnie prowadzi i jak prowadzi Ciebie, jak możesz się odnaleźć w każdym momencie otoczony opieką przez Pana Boga, bo On Cię kocha. Otóż, kiedy już zbliżył się dzień wyjazdu, pojechałyśmy na lotnisko, oddałyśmy nasze walizki i kiedy przyszedł moment kontroli paszportowej, nagle ktoś wziął mój paszport, poszedł z nim, wrócił. Później kolejna osoba z personelu zaczęła przeglądać mój paszport, czytać coś w komputerze, znowu gdzieś poszli, wróciły dwie osoby i nawet chciałam zainterweniować, ponieważ <laughs> chciałam zapytać, co się dzieje, ale nikt nie zwracał na mnie uwagi. I siostry, z którymi byłam, też byli bracia, byli zdziwieni, co się dzieje, co się dzieje, chyba nie będziesz mogła lecieć, bo masz przecież paszport tymczasowy, chyba to nie jest ważny paszport na wyjazd do Meksyku. I byli bardzo zmartwieni. Ja w tej sytuacji byłam bardzo spokojna. Pan Bóg mi dał dużo pokoju i pomyślałam sobie, wydarzy się tylko to, co tak naprawdę On chce. I jeżeli mam wyjechać, to On zrobi wszystko, żebym wyjechała. I nagle usłyszałyśmy, jak personel czytają coś w komputerze i słyszymy, nie jest możliwy wyjazd do Meksyku z paszportem tymczasowym, zabronione jest używanie paszportu tymczasowego na taki wyjazd, z wyjątkiem Polski. Więc <laughs> zaczęliśmy się śmiać, nic nam nie powiedzieli, po prostu dalej przeszłyśmy do następnej kontroli, <laughs> ale to było tak niesamowite, ponieważ widziałyśmy rękę Bożą i plan Boży, że osoby, które miały jechać z paszportem jakikolwiek miałyśmy, były wybrane przez Pana Boga i On sam dokończył tego dzieła. Więc jeśli masz w swoim życiu jakieś wątpliwości, jakieś niedokończone dzieła, jakieś pytania, jakieś problemy, zaufaj Panu Bogu i bądź spokojny, bądź spokojny, bo wszystko jest w Jego rękach.